Siemanko, z tej strony Remzi Roman, a dzisiaj pokażę wam krocionoga afrykańskiego. Dokładną nazwę łacińską to ma Spirostreptus gigas, czyli po czesku <laughs> mnohonoga. Tak jak tu jest napisane, tak sobie zostawiłem na pamiątkę. Co to jest? To jest taka jakby gąsienica, stonoga, po polsku bardziej bym powiedział, ale dokładną nazwę to ma krocionóg. To jest jeden z największych afrykańskich krocionogów. Jego występowanie to na przykład, jego występowanie to jest w tropikalnych i subtropikalnych rejonów południowo-wschodniej Afryki, w terenie Somalii, Kenii, Tanzanii oraz Mozambiku. Zamieszkuje środowiska wilgotne z dużą ilością zielonych roślin, takich jak na przykład las tropikalny. A akurat mam taki lekki, można powiedzieć, las tropikalny mu zrobiłem. Zamieszkujący sobie mech typowo. I sobie tam spokojnie wyjada, co tam jest. No. Jest bardzo prosty w hodowli. A na pewno byście chcieli teraz i zobaczyć, jak wygląda krocionóg. Bodajże on ma 12 segmentów, jego ciało wynosi. I on coś takiego ma, że w tych każdych segmentach po ileś par nóg. I razem około wychodzi 412, tak bodajże naliczyłem. 412 nóg ma krocionóg. Chodź. Tutaj się trzyma troszeczkę roślin i nie chce puścić. O. I to jest krocionóg. Też moim zdaniem no, brzydki jest, znaczy dla mnie jest ładny, oczywiście, wiadomo, ale dla takich osób, którzy pierwszy raz takie w życiu coś widzą, to może być brzydkie. Nietypowe zwierzę też, kolejne. I jest, jak już mówiłem, bardzo jest łatwy w hodowli, nie ma problemu z nim. I co warto wiedzieć, to lubi wilgotność, bardzo lubi wilgotność to zwierzę. No i jako jego pokarm to on tak naprawdę wszystko zjada, liście, jakieś zgniłe rzeczy i tym podobne, to takie zwierzę, one żyją bardziej pod ziemią, w takich jakichś różnych rzeczach, pod liściami czy coś, takich tam drobnych rzeczy. Co jeszcze jedna najważniejsza rzecz, którą warto wiedzieć o krocionogach, mają kwas, wydzielają, może widać te kropki, nie wiem, czy to są jego kropki. Jak się przyjrzycie tutaj na przykład, ma kropki na tych segmentach, koło segmentów, na tych jego tym Na tym wapiennym tym czymś, <laughs> jak to się dokładnie nazywa, karopaks, <laughs> bardziej powiedział. Takie kropeczki ma. To jest kwas, który on wydziela podczas kiedy boi się na przykład, odstrasza. Człowiekowi nic się nie dzieje, ale gorzej, kiedy na przykład te, co tu ma, te krople dostaną się do oczu bądź ust. Może być problem. Dokładnie nie wiem, co się dzieje, ale wiem, że jest problem. Mógłby być. I widać, kiedy dotknie się tych kropelek, powstają takie żółte plamy na skórze, które czasami naprawdę ciężko jest zmyć. Ale da się zmyć, jak się dobrze umyje, to... O, ile segment, dużo, ile tych nóżek ma, to jest niesamowite. Piękne stworzenie. Niesamowite. Za niedługo będę jechał teraz w lipcu 20 chyba pierwszego bodajże. Jadę na kolejną wystawę terrarystyczną, więc spodziewajcie się kolejnego ciekawego odcinka. Ale dla was coś jeszcze mam przygotowanego innego. Ale to dopiero zobaczycie. Może nawet dziś, jakby się udało. Także ja już kończę odcinek. Pozdrawiam, dziękuję bardzo za... Teraz będzie 200 subskrypcji. To jest mój nawet rekord, bo poprzedni kanał miał chyba 50. Kiedyś. Ale to takie głupie rzeczy robiłem, to nawet nie było nagrywanie, bym powiedział. Ale teraz się nawet wziąłem za mój kanał i coś próbuję robić z nim. No, także ja się z wami żegnam. Wpadajcie na kanał Krasny Staw, polecam. Tam są różne ciekawe rzeczy na tym kanale. Ja się z wami żegnam, no. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tutaj macie, widzicie jego gniazdo. No to siema.